Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam moją typową rozgrzewkę przed bojami podrzutem i rwaniem. Najpierw artykulacja stawów. Stawy barkowe muszą być bardzo dobrze rozgrzane. To na nich spoczywa ciężar w górnym położeniu. Jeżeli chodzi o rwanko, no to jest to też bardzo ważne, aby były rozgrzane i jak najbardziej ruchome. Tu protokół drwal z piłeczką pięciokilogramową. Skłony wraz z wymachem pozwalają dogrzać również stawy łokciowe. Praca nad rotacją tułowia. Najpierw w jedną stronę, bardziej dynamiczne ruchy, później w drugą. Teraz po skosie od góry do dołu, też z lekką rotacją, tak aby popracować nad biodrami, całym korpusem, no i cały czas nad stawami barkowymi. Teraz czas dogrzać jeszcze tricepsy, a oczywiście nie bez znaczenia jest dogrzanie stawów łokciowych. Trochę dynamiki, żeby podgrzać temperaturę ciała i zwiększyć tętno. Przysiady z wyrzutem piłki lekarskiej do sufitu. No W bloku wchodzą teraz maczugi krótkie, clubbells, też na początku dynamiczne ruchy, dalsze dogrzanie stawów łokciowych i barkowych, a następnie przejście do statycznych elementów, wytrzymanie i stałe napięcie, przejście od pracy przodem, następnie na boki, a później z rotacją. Chciałem serdecznie zaprosić do subskrybowania kanału Tatuncio oraz lajkowania filmików. Nie może zabraknąć tutaj młynków zwykłych, które cały czas muszę ćwiczyć, żeby były coraz bardziej płynne, i odwrotnych młynków, które bardzo lubię, które fajnie mi wychodzą, dogrzewają łopatkę i stabilizują bark.
Góra już dogrzana, czas zająć się dołem. Wykroki też z ruchem maczugi, fajny, dynamiczny ruch, a do tego pozwala się skupić i na koordynacji, i na dogrzaniu nóg. Teraz otwieranie odcinka piersiowego kręgosłupa w podporze z wyrzutem nogi do przodu, a przy zmianie nóg pies z głową w dole, tak aby rozciągnąć, uelastycznić tylną taśmę ud i łydek też. Rozciąganie pośladków w pozycji gołębia, najpierw statycznie, a później dynamicznie z rozciągnięciem najszerszego grzbietu.
Tutaj bardzo fajne ćwiczenie w odwrotnym podporze. Bardzo fajnie pracują barki, rozciągają się, ale głównym celem tutaj jest poprzez cofnięcie jednej z nóg, rozciągnięcie przodu uda. Powiem Wam, że zauważyłem gdzieś ten filmik, już nie pamiętam gdzie, i na mnie bardzo dobrze działa. Cała czwórka jest super rozciągana. Uważam na ten moment, że jest to ćwiczenie lepsze niż rozciąganie kanapowe. W każdej rozgrzewce nie można zapomnieć o biodrach i o pośladkach. Dlatego pracuję w takiej pozycji opartej o ścianę, guma oporowa założona na stopy. Staram się myśleć tak, żeby stopa po takim wykroku w powietrzu trafiała z tyłu zawsze w to samo miejsce. Przy okazji rozciąga się też tutaj łydka. No i teraz piłka, guma oporowa założona na nadgarstki. Przy ruchu pionowym w górę staram się, aby łokcie nie rozłaziły się na boki. No jest to dla mnie bardzo ważny element w tej chwili, żeby zoptymalizować ruch podrzutu.
No, od teraz zaczyna się rozgrzewka specjalistyczna, już z ketlami. Najpierw dwunastki, presy. Proste wyciskanie bez użycia nóg. Tutaj dla mnie ważne jest właśnie zwizualizowanie sobie tego, że te łokcie nie rozchodzą się, są w prostej linii. Ruch jest jak najbardziej optymalny. Teraz już dokładny ruch podrzutu. Najpierw z szesnastkami. Staram się pamiętać, aby robić go bez pasa, tak żeby uruchomić wszystkie możliwe struktury mięśniowe i żeby ten ruch był jak najczystszy.
Zapraszam serdecznie do lajkowania, subskrybowania i wciśnięcia dzwoneczka, co by Wam nie umknął żaden materiał. No i dwudziestki czwórki również w pasie. Staram się myśleć tutaj o nad jak największą dynamiką. Nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za oglądanie mojego filmiku z rozgrzewki. Może stać się dla Was inspiracją. Polecam z całego serca. A w rogu znajdziecie link do kontynuacji po tej rozgrzewce, czyli pracy z odważnikami dwudziestoośmiokilogramowymi. Do zobaczyska.